Siemano widzowie, zobaczcie, na czym dzisiaj do was przybywam. Nowa hulajnoga od Kukirina. Nowa stara, bo jest to lifting na ten rok modelu G dwa. Jak dobrze znacie moje odcinki, to wiecie, że testowałem już masę przeróżnych hulajnóg, szczególnie od Kukirina. Te obecnie rządzą na rynku. Wydaje mi się, śmiało można to powiedzieć. Najlepsza budżetowa hulajnoga do dwóch tysięcy złotych. Kukirin G dwa. Sprawdzimy to dzisiaj. Dojechaliśmy na miejscówkę, gdzie będziemy robić dzisiaj foty. Tylko jest jeden mały szkopuł. Ta maneta, ona mi się ostatnio trochę zapiaszczyła po tym, jak jeździłem na polu, w piachu. Nie wiem, jakoś wiatr naleciał. Coś tutaj się po prostu czuć, że ona tak od razu nie odskakuje. Może to też wada fabryczna, może za bardzo ją tu ściaśnili, nie wiem. Ale powinienem to czymś nasmarować, żeby po prostu to płynniej chodziło, żeby po prostu szybciej wracało, żeby wiecie, o ten odskakiwał bolec. Eee, tylko ja tego nie zrobiłem, bo ogólnie mi to pasuje, bo to jest taki <laughs> tempomat adaptacyjny, można by rzec, oczywiście tutaj w żartach. No bo zostawiasz i sobie jedzie, ona gdzieś tam może powoli odskakuje, wraca, nie wiem, czy to widać na kamerce. Powoli wraca, powoli wraca, ale tak ciasno chodzi ta moneta. No ale przy tym, jak my tu chcemy do zdjęcia nagrać wheelie, no to wiecie, dawanie gazu to powinno dobrze operować, a nie mi zostanie i mnie pociągnie jak przedobrze. Oczywiście mogę zahamować i powinienem wtedy zdusić, ale mam nadzieję, że się nie wypierdaczę. <laughs> Robimy foteczkę, a jak się uda, no to zaraz będziecie mogli ją podziwiać. Mam nadzieję. <laughs> Jak nie, to na pewno coś innego wykombinujemy, ale no trzeba być dobrej myśli, w końcu jestem profesjonalnym kaskaderem, nie? Patrzcie widzowie, jak przystało na profesjonalnego amatora, doświetlamy się tutaj do zdjęcia lampą z drugiego elektryka. <laughs> No i mamy to, szybka sesyjka zrobiona, słońce jako tako pozwoliło, przenieśliśmy się na tą stronę, no bo tutaj po prostu lepiej padało i mam nadzieję, że wyjdą te zdjęcia ostre. Zawsze to wszystko i tak dopiero wychodzi na komputerze, jak się sprawdza. Krzychu tymczasem pojechał sprawdzić hopkę, czy tam jest szansa się wybić, bo zauważyłem takie ścianki pionowe. No, może przetestujemy zaraz to w jakichś bardziej, wiecie, hardkorowych warunkach. Jest szansa na skok, czy nie?
No słuchaj, ogólnie możesz wyskoczyć z rowu. Ty młody chłopak.
<laughs> Da radę?
Więc no.
Da radę? No dobra, to spróbujemy. Ogólnie wiecie, to jest też profesjonalny amator kaskader. No możesz się pochwalić, co żeś ostatnio odwalił na Kukirinie. <laughs> O Jezu. To nie są stygmaty, <laughs> słuchajcie. Pokaż kurtkę, bo tu też kurtka ucierpiała, zobaczcie.
A.
Życie ma się jedno, uwierzcie mi, nie ma co ryzykować. Szwagier już się o tym przekonał. <laughs> <laughs> Na G cztery. Tam są sliki. Zobaczcie, to jest też aspekt za tym, jeśli ktoś chciałby kupić tą hulajnogę, to jest jeden z jej jakże dużych plusów. Ona też, tak samo jak G cztery, ma bezdętkowe koła, tylko że tu są już opony terenowe, słuchajcie. I można nimi spokojnie sobie wyjechać ze ścieżki. No, Krzychu nie miał tego szczęścia, bo co się tam stało?
A jechałem sobie koło sześciu dyszek i po prostu wjechałem
Poczekaj, poczekaj. Jeszcze raz. Jechałeś legalnie, dość szybko, ale nie dostosowałeś prędkości do warunków.
legalnie, dość szybko. No i był taki dokładnie. Wydawało się, że jest sucho, trawa była, trawa była mokra.
Szyny, szyny były złe, a podwozie, podwozie, podwozie też było złe.
Sliki były na kołach.
No i no jeszcze łyse, łyse opony, czy tak na skraju. No i wjech...
Jechał kolarz nagle z zakrętu, jak to ci kolarze szybciutko, Krzychu coś się zamulił w telefonie.
Ta, wjech... Zamuliłem się i wjechałem po prostu, można powiedzieć, że kawałek na trawnik. No i hulajnoga poleciała w pole, a ja wyleciałem po prostu na asfalt, nie? Jak taka rozpędzona masa.
<laughs> Poleciał jak kula na ręce, całe szczęście jakoś przyjął to wszystko. Co, hulajnoga trochę obdrapana. Pokaż telefon jeszcze, telefon też dostał.
Nie, hulajnoga właśnie nie jest obdrapana, bo wleciała w pole. Tu tylko krater, nie?
<laughs> Krater w telefonie, ale działa, ale działa.
Tu krater. No jest.
Działa, widzicie? Taki przekaz do was. Noście kaski, jak jeździcie na tych sprzętach, bo to naprawdę nie ma co, nie ma co ryzykować. Życie ma się jedno. <laughs> Krzychu już się nauczył.
Tak, no.
<laughs> No niestety widzowie, ale te rowy tutaj za bardzo nie nadają się do żadnych stuntów.
<laughs>
Natomiast mamy dla was ciekawostkę, słuchajcie. Widzicie tego ładnego jesika w tle? Krzychu ma fajną historyjkę do opowiedzenia. <laughs>
No, ogólnie pędziłem sobie tutaj Kukirinem. Gościu akurat mył sobie furkę. No i nie, zdąży, <laughs> nie zdążyłem zauważyć, że on myje to.
Jesik ładnie wypucowany, zadbany.
No i ja tak przeleciałem, nie? Zakurzyło się za mną i słyszę, ej, auto myje. <laughs>
Chłopcy fajnie furę wypucował, tutaj przeleciał na, tych, na tym żwirku.
No.
Tu. A wiem, jak on lata, nie? No, na to są dowody, masz to na rękach wypisane. <laughs> Na pierwszy rzut oka od swojego poprzednika to nie widać zbytnio jakichś szczególnych zmian. Te są dość kosmetyczne. Przede wszystkim jeśli chodzi o konstrukcję, no to nieco inne mamy koła. Tutaj odblask został zmieniony. Tutaj za dużo nie było do przeróbek, do jakichś tam zmian, modyfikacji. Te wyświetlacze można jeszcze na pewno udoskonalić. Wydaje mi się, że z czasem dojdą do tego, że będą one naprawdę jeszcze lepsze, jeszcze wydajniejsze, jeszcze bardziej czytelne. Lepiej się będzie je klikać, no bo na razie to tak wiecie, jest jak jest. Całe szczęście można tutaj sobie tym guzikiem poprzez double click, poprzez pojedynczy ustawiać różne ustawienia, zmieniać menu bez konieczności klikania paluchem, a tym bardziej w trakcie jazdy to jest praktycznie niemożliwe, więc no, To można jeszcze dopracować i będzie petarda, ale nie, nie oszukujmy się, hulajnoga za dwa tysiące złotych. My tutaj mamy kierunki, klaksonik, światełko, wszystko co tylko potrzeba tak naprawdę. Zawieszenie regulowane na amorach, bezdętkowe opony offroadowe, tarczowe heble. No w tej cenie oczywiście hydrauliki nie uświadczymy, ale to chyba oczywiste. Zobaczcie, jak fajnie są smukle tutaj pochowane, poprowadzone przewody. osiemset watów. Zawsze to powtarzam, będę powtarzał, jeśli nie jesteście dziećmi, nie szukacie dla jakiegoś brzdąca hulajnogi, pięćset watów to jest minimum. Wszystko poniżej to są zabaweczki, także no tutaj osiemset napęd na jedno tylne koło jak najbardziej wystarcza i będziecie z tego usatysfakcjonowani. I próba autostradowa. Znowu jesteśmy na odcinku w Kołbaskowie, także nie bójcie się. Lecimy z tym. Dawaj, pełen gaz! Dociągniemy, będzie pięć dyszek. Jest pięć dyszek, mamy to! Mamy to, pięć dyszek. No lekka górka pomogła, nie powiem, ale no producent deklaruje cztery pięć, także wiecie, wynik jak najbardziej satysfakcjonujący. Jestem pod mega wrażeniem. Zobaczcie, taka mała, lekka hulajnoga, a idzie się na niej rozpędzić. No dobra widzowie, czy coś jeszcze trzeba dodawać? Zdecydowanie najlepsza hulajnoga w swojej cenie. W przedziale do dwóch tysięcy złotych nie znajdziecie nic lepszego. Tym bardziej teraz, kiedy są jeszcze jesienne okazje, możecie ją nabyć na promce za mniej niż pięćset euro. A to wszystko na stronie Kukirina. Link do tego standardowo, jak zwykle, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeśli ktoś teraz nie może kupić, a czaicie się na promocję, to nie bójcie się, bo gdy tylko skończą się zniżki, to będzie aktywny mój kod rabatowy. W tym przypadku na G dwa, z racji jakże niskiej ceny, jest to nieco niższy kod niż zwykle, Bartek trzydzieści pięć, czyli trzydzieści pięć euro od ceny na stronie Kukirina. Wcześniej reklamowałem te hulajnogi z kodem Bartek pięćdziesiąt i tam było aż pięćdziesiąt euro, ale one są zagwarantowane na te droższe hulajnogi z serii G, także tam musicie wydać więcej, no i macie wtedy od razu większy rabacik. Na to po prostu Kukirin mi napisał, żeby mi się zwyczajnie nie opłacało, bo ta hulajnoga jest naprawdę w mega konkurencyjnych pieniądzach, no i nie kalkulowałoby im się to najzwyczajniej, także pamiętajcie, jeśli teraz nie dacie rady kupić, to z moim kodem oczywiście później będziecie w stanie nabyć ją taniej. Tak samo wszystkie inne na ten większy kodzik Bartek pięćdziesiąt również zawsze możecie kupować. Także czekajcie na kolejne promocje, na następne filmy. Wlecą jeszcze inne, jeszcze ciekawsze bolidy. Mam sporo już w garażu u siebie, także no naprawdę będzie elektrycznie, wam powiem, elektrycznie.